Mieli. Zawsze tak było.
Pani Anno, Pani Anno, kto może miesiączkować?
Osoba, która ma y, jajniki, macicę, maci, nie, no macicę, bo musi się złuszczać endometrium.
A jakby ją pani nazwała? Mhm. A jak pani ją, a jakby ją pani nazwała, tę osobę?
Osobą z macicą.
A zna pani jakieś jedno słowo określające taką osobę?
<laughs> Najczęściej takie osoby są kobietami.
Najczęściej, ale
Natomiast zdarza się tak, że są już w jakimś, na jakimś etapie uzgodnienia płci, już dokonania na tranzycji na przykład pod, poprzez mastektomię, a dalej mają macicę i dalej e, mogą miesiączkować, jeżeli w zależności od oczywiście ich sytuacji hormonalnej.
nie, ale z, pani powiedziała tak. Najczęściej miesiączkują kobiety.
No bo jeżeli ktoś ma taką, no jeżeli ma tożsamość nie taką, jaka przypisana została mu przy urodzeniu, jeżeli chodzi o płeć, i
Rozumiem, że nie zawsze. Mhm. A zna pani mężczyzn, którzy miesiączkują?
którzy są, mają tożsamość.